Tym razem gościmy w Łodzi. To właśnie tutaj w hali Expo organizowana jest kolejna edycja Targów Ślubnych. Jak było? Zobaczcie sami.
Cześć, jestem Martyna, to jest Bogdan w roli narzeczonego. Przyjechaliśmy z Łodzi, przede wszystkim, żeby zobaczyć, co tutaj fajnego możemy znaleźć, porównać ceny, czy może jakieś fajne promocje uda się wyhaczyć.
Na scenie opowiedziałam Wam o tym, jak wykonywane są nasze obrączki, jaką metodą, ponieważ obrączki OH wykonywane są z rury, nie mają żadnego słabego punktu, czyli nie są lutowane, co później na co dzień będzie Wam bardzo przydatne, ponieważ ta obrączka nigdy Wam nie pęknie. Zwracajcie uwagę na jakość obrączek.
Jesteśmy producentem dodatków męskich. Od 30 lat produkujemy spinki, muchy, krawaty, wszystko co potrzebne mężczyźnie do garnituru, szczególnie na ślub i na inne okoliczności. Rozwijamy teraz naszą ofertę również o konsultacje ślubne. Dzięki naszemu doświadczeniu w branży mamy dostęp do wielu usługodawców, którzy nam w tym pomagają.
Targi jak na razie spełniają nasze oczekiwania, jest wielka różnorodność tego, co jest potrzebne w tym konkretnym dniu. Mam nadzieję, że znajdziemy coś, co nas zainspiruje.
Mamy nadzieję, że w przyszłym roku również zobaczymy, ponieważ w tym roku mieliśmy bardzo fajną nagrodę, bon o wartości 5000 na dowolną suknię ślubną w naszym salonie. Częstsze pytania, które zadajecie, jak przygotować się do przymiarki, to najważniejsze to jest mieć cielistą bieliznę, ponieważ większość gór, które mamy, posiadają przezroczyste góry. Buty nie są koniecznością. Cieszę się bardzo, że tak licznie odwiedziliście nasze stoisko i do zobaczenia w przyszłym roku.
Nazywamy się Bogusławskie Atelier Krawieckie. Szyjemy garnitury tradycyjnymi metodami. Możecie zamówić u nas również koszulę na miarę. Używamy bardzo ekskluzywnych tkanin z Anglii i z Włoch. Są to czyste wełny bądź szlachetne mieszanki z jedwabiem, z kaszmirem.
Bardzo dziękujemy Państwu za tak liczną obecność i przede wszystkim zainteresowaniem naszymi propozycjami przygotowanymi dla Państwa, tymi na stoiskach oraz tymi na scenie. A za tydzień gościmy we Wrocławiu. Zapraszamy.